Amana Fontanel Khan, Gang Różowego Sari. Reportaż społeczny przedstawiający sylwetkę Sampat Pal Devi, przywódczyni indyjskiego ruchu na rzecz emancypacji kobiet. Rozpoznawalnym znakiem organizacji są różowe sari, które zakładają jej członkinie, gdy występują publicznie. To jedyny kolor, który w Indiach nie wywołuje skojarzeń ani politycznych, ani religijnych. Prasa ochrzciła je więc mianem gangu różowych sari. Powstały w 2006 roku ruch zrzesza już blisko 200 tysięcy członkiń, które występują w sprawach zarówno kobiet, jak i mężczyzn, najczęściej ofiar skorumpowanych władz, policji, sądów oraz polityków. Głównym jednak zadaniem gangu jest pomoc kobietom, których pozycja w społeczeństwie, zwłaszcza tych młodych, jest niewiele korzystniejsza niż niewolnika. Amana Fontanel Khan, dziennikarka m.in. New York Timesa, Daily Beast i Vogue India, ukazuje Sampat Pal Devi podczas pracy. Gdy zbierała materiały do książki od 2010 do 2012 roku, najgłośniejszą sprawą w Indiach było uwięzienie i zgwałcenie przez posła młodej Hinduski. Fontanel Khan relacjonuje wydarzenia. Oskarżenie dziewczyny o kradzież w domu polityka, który rzekomo udzielił jej ochrony i gościny, zamknięcie jej w więzieniu, próby wymuszenia odwołania ochrony, próby wymuszenia odwołania oskarżeń i zastraszenie przywódczyni gangu, która starała się o jej uwolnienie. Autorka reportażu chętnie stosuje dialogi, odtwarzając je na podstawie źródeł, dzięki czemu dokument zyskuje na dynamice i sile wyrazu. Wiele miejsca poświęca na zaznajomienie czytelnika z zawiłościami hinduskiej kultury i prawa, sytuacji kobiet we współczesnych Indiach i wszechobecnej korupcji na każdym szczeblu administracji publicznej, od sądownictwa po służbę zdrowia. Po tę książkę z pewnością sięgną czytelnicy Pauliny Wilk i jej reportażu Lalki w ogniu oraz Pawła Skawińskiego, autora Gdy nie nadejdzie jutro. Zainteresowani problematyką społeczną, prawami kobiet i samymi Indiami, dalekimi od tych prezentowanych przez Bollywood czy turystyczne foldery.
Jorge Mario Bergoglio, Prawdziwa władza jest służbą. Kolejna publikacja prezentująca nauki obecnego papieża Franciszka z lat 1999-2007, okresu, kiedy był arcybiskupem Buenos Aires i prymasem Argentyny. Zgromadzono w niej jego wypowiedzi zgrupowane wokół kilku głównych tematów popularnych w jego nauczaniu. Wystąpienia dotyczące katechezy, edukacji i wychowania oraz kazania maryjne, homilie na Boże Narodzenie, Wielkanoc i Boże Ciało oraz teksty poświęcone dialogowi ze światem kultury. Wszystkie stanowią propozycję refleksyjnej lektury dla zainteresowanych, w szczególności społeczną nauką Kościoła i papieża.
Thomas Hauser, Muhammad Ali, Moje życie, moja walka. Debiutujący na naszej liście amerykański pisarz, specjalizujący się w literaturze faktu, za książkę Missing otrzymał nominację do Nagrody Pulitzera, zebrał w swej mówionej biografii wybitnego boksera wspomnienia jego bliskich, dziennikarzy, ludzi ze środowiska sportowego, które układają się w niezwykle interesującą historię. Opowieść o chłopaku z przedmieść Louisville w Kentucky, który zainteresował się boksem, bo banda wyrostków ukradła mu rower. Po zdobyciu olimpijskiego złota w Rzymie, obwołany geniuszem boksu, potrafiącym połączyć kombinację tanecznych kroków ze skutecznymi ciosami. Gdy przeszedł na zawodowstwo, okazał się być równie biegły w działaniach autopromocyjnych, zostając pierwszym sportowcem, który, tu cytat, potraktował boks jak show biznes. Dostał się na przykład na łamy największego wówczas amerykańskiego magazynu Life, wmówiwszy dziennikarzom, że jest tak szybki, bo trenuje codziennie pod wodą, chociaż nie umiał pływać. Hauser nie ogranicza się jednak do opisu epopei sportowego herosa. Opowiada też o sprawach osobistych, m.in. burzliwym małżeństwie, upodobaniu do jarmarcznej, jak określił w wypowiedzi Alego jeden z dziennikarzy, poezji, czy chorobie Parkinsona, na którą zapadł bokser. Książkę czyta się znakomicie, żywa narracja pełna jest celnych anegdot, a mnogość punktów widzenia uzyskana dzięki wielogłosowości książki pozwala przyjrzeć się postaci mistrza ringu z rozmaitych perspektyw. Polecam nie tylko miłośnikom pięściarstwa, ale wszystkim zainteresowanym literaturą biograficzną z najwyższej półki.
Clint Hill, Lisa McCubbin, Pani Kennedy i ja. To kolejna książka wspomnieniowa poświęcona prezydenckiej parze Kennedych, napisana we współpracy byłego agenta amerykańskiego Secret Service i amerykańskiej dziennikarki. Poprzednio prezentowaliśmy wspomnienia Geralda Blaine'a, emerytowanego agenta ochrony prezydenta, pod tytułem Zamach na Kennedy'ego na 19. przeglądzie w tym roku. Obecna publikacja zawiera relację Clinta Hilla, który w dniu zaprzysiężenia Johna Kennedy'ego na prezydenta Stanów Zjednoczonych został przydzielony do osobistej ochrony pierwszej damy. Przez 3 lata prezydentury Kennedy'ego towarzyszył Jacqueline Kennedy we wszystkich jej oficjalnych podróżach do Europy, Azji, Ameryki Południowej oraz podczas rodzinnych wakacji w Glenora, Palm Beach czy Hyannisport. Musiał sprostać wyzwaniom związanym z licznymi uprawianymi przez nią sportami. Był przy narodzinach i śmierci jednego z jej synów, a także w czasie zamachu na prezydenta oraz przez kolejny rok po jego zabójstwie. Jest to bardzo ciepła, pełna emocji i tragizmu opowieść o prywatnym życiu prezydenckiej rodziny i udziale w nim agenta ochrony. Bardzo poruszające są jego wspomnienia z zamachu w Dallas. W jednym z wywiadów przyznaje, że spisanie ich w tej książce pomogło mu uporać się z ciążącym mu od dnia zabójstwa prezydenta poczuciem winy i porażki. Podobnie jednak jak książka Geralda Blaine'a, ta również przedstawia wyidealizowany obraz Johna i Jacqueline Kennedy, nie porusza kontrowersyjnych tematów z ich życia, ani nie wnosi nowych informacji dotyczących okoliczności zamachu. Bardzo ciekawie natomiast ukazuje charakter pracy agentów ochrony amerykańskich prezydentów i z tego względu w szczególności warto ją polecić czytelnikom. Książka zawiera sporo niepublikowanych dotąd fotografii, w tym ze zbiorów własnych autora.
Szymon Hołownia, Marcin Prokop, Wszystko w porządku, układamy sobie życie. Nowa książka napisana wspólnie przez dziennikarzy po opublikowanej w 2011 roku Bóg, Kasa i Rock'n'Roll. Prezentowaliśmy ją na 23. przeglądzie 2011. To zbiór felietonów na rozmaite tematy, od lekkich dotyczących zjawisk popkultury, internetowych memów czy futurystycznych filmowych wynalazków, po poważniejsze odnoszące się do autorytetów i religii. W większości to krótkie, humorystyczne i nieco przekorne teksty oraz informacje o charakterze ciekawostkowym, składające się na autorskie silvarery.
Książka ma interesującą szatę graficzną, a treść z wyróżnionymi kolorami stronicami, odpowiednio pomarańczowym, gdy zabiera głos Szymon Hołownia i niebieskim, gdy wypowiada się Marcin Prokop, uporządkowana jest według kolejnych domowych pomieszczeń związanych z poruszaną tematyką. I tak w pokoju telewizyjnym autorzy snują opowieści o dziesiątej muzie, a w salonie o życiu towarzyskim. Lekka, przyjemna lektura znajdzie odbiorców wśród czytelników felietonistyki.